Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsza opinia polityczna. Zapraszam. Wczoraj media huczały o rzuceniu kamienia i cegły w okno biura poselskiego ministra Błaszczaka w Legionowie. Nie wiadomo, kto stał za zamachem. Przedstawiciele partii rządzącej obwiniają Donalda Tuska i Koalicję Obywatelską za doprowadzenie do takiej sytuacji kampanią nienawiści skierowanej wobec PiS i jej działaczy. Jest to wandalizm w czystej postaci. Myślę, że podpina się to pod paragraf w kodeksie karnym. Patrząc jednak na narrację Koalicji Obywatelskiej, trudno nie przyznać racji, że takie zachowania mogą być motywowane przez hejterskie wypowiedzi Donalda Tuska i przedstawicieli opozycji. Pytanie, czy do tej kampanii nienawiści nie dołożyła się Konfederacja, która też nieco wyraża swoją nienawiść wobec przedstawicieli partii rządzącej. To tylko pytanie, ale czy odpowiedź nie okaże się twierdząca? Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na komentary. Ja jestem Krzysiek, a to była dzisiejsza opinia polityczna. Na razie. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2023.